Hej kochani, witajcie na moim kanale. Dzisiaj chciałabym Wam opowiedzieć coś osobistego i nie jest to miłe doświadczenie. Jeżeli jesteście zainteresowani, to zapraszam do oglądania. Moja przygoda z makijażem permanentnym zaczęła się w wieku 22 lat. Była to moda, kiedy zaczął się ten makijaż permanentny, brwi, ust. Moje koleżanki sobie robiły i ja za namową również chciałam mieć takie piękne, wypełnione, wyraziste brwi. Moje z natury są nierówne, ta prawa jest niżej, jeżeli możecie to zobaczyć. Lekko inaczej mi rośnie niż ta lewa. I chciałam mieć takie symetryczne, ładnie wypełnione, wyraziste, żeby moja twarz, jak się obudzę, nie wyglądała jak jajko nieumalowane, <laughs> więc chciałam sobie spełnić takie moje marzenie. Udałam się do linergistki. Niestety po zabiegu, gdy zobaczyłam siebie w lustrze, nie spodobało mi się to, miałam inne oczekiwania. Niestety taki makijaż jest już na lata. Moje brwi były fioletowe, cienkie i jeszcze były takie rozlane kropki na tych brwiach. Tutaj Wam wstawię moje zdjęcie po zabiegu. Jeszcze pamiętam, że po 2 dniach o zabiegu miałam iść na wesele i bardzo to przeżywałam, ponieważ no wyglądałam strasznie, nie wiem, tak jak wiecie, że niektórzy sobie robią tatuaże w więzieniu, to wyglądało to tak, jakbym wyszła z <laughs> więzienia i tam sobie zrobiła takie brwi. No, jak widzicie na załączonym obrazku, tak to właśnie wyglądało. I ja z biegiem czasu, z biegiem lat powiedziałam sobie, no nie, muszę coś z tym zrobić. Szukałam w internecie różnych rozwiązań i tam właśnie było coś takiego jak usuwanie brwi permanentnych laserem. Zdecydowałam się na taką metodę, ale niestety nie wystarczył jeden raz takiego zabiegu, więc musiałam przejść jeszcze 8 dodatkowych. Nie spodziewałam się, że tak wiele tych wizyt będzie potrzebne na te moje brwi, ale widocznie linergistka za mocno włożyła igłę z tym tuszem i ciężko było to zlikwidować. Także musiałam bardzo dużo wizyt odbyć i niestety z takim skutkiem, że one po tych 8 zabiegach były wciąż widoczne i powiedziałam, dobra, dosyć, pójdę na nowy makijaż permanentny. Tym razem znalazłam linergistkę z dobrymi opiniami, zdjęciami, które wstawiała na Instagram, dlatego dobrze się przygotowałam. Poszukałam opinii, większość z nich była pozytywna No i muszę Wam powiedzieć, że naprawdę zrobiła dobrą robotę. Brwi mi się podobały, ale z czasem również one wyblakły i już efekt nie był taki jak wcześniej. Więc zaczęłam znowu usuwać, ale tym razem zdecydowałam się na inną metodę i był to remover. No i poszłam na pierwszy zabieg, drugi i trzeci. I po każdym zabiegu moje brwi były pomarańczowe. Jak byłam pierwszy raz, stwierdziłam, dobrze, ten tusz wychodzi, one później znikną, ten kolor zniknie, ale niestety tak się nie stało. I linergistka powiedziała mi, że nic już więcej nie może zrobić. Także udałam się znowu na laser po raz dziewiąty, dziewiąty, dziesiąty i teraz moje brwi wyglądają tak. Specjalnie ich nie malowałam, żebyście mogli zobaczyć. Jak widzicie, tutaj u góry widać jeszcze tą fioletową kreskę. Tu jest zdecydowanie lepiej. No i zaskoczę Was, ponieważ znowu umówiłam się na brwi i byłam już na konsultacji. Jest to linergistka, która naprawdę przeszła przez wiele szkoleń, ma bardzo dobre opinie, właśnie naprawia takie makijaże. Ja już nie mam takiego czystego płótna i zdaję sobie z tego sprawę, ale jestem na to przygotowana. Zdecydowałam się na metodę piórkową z cieniowaniem, tak zwany microblading z shadingiem. Brwi będą wyraziste, ale wciąż to będzie wyglądało naturalnie. Wiele osób na pewno zapyta się, dlaczego znowu się na to zdecydowałam, skoro przeszłam tyle bólu i te brwi nie wyglądają już tak źle jak wcześniej. Ale ja zawsze marzyłam o brwiach takich wyrazistych, pięknych. Chciałabym, żeby były takiego samego koloru jak moje włosy, czyli brązowe. Teraz jestem bardziej świadoma, do kogo idę, jakie ma doświadczenie, ile lat praktyki i zobaczyłam wszystkie zdjęcia, opinie, byłam na konsultacji, dlatego teraz naprawdę się przygotowałam i zaufałam tej osobie. Wiem, że teraz wyjdzie to naprawdę dobrze. Akurat jutro idę już robić sobie te brwi, dlatego jestem bardzo podekscytowana, nie mogę się już doczekać. Po pierwszym dniu będą one mocne, jakoś chyba po tygodniu czy dwóch mi zjaśnieją i będzie to taki efekt ostateczny, powiedzmy. Ale muszę po 3 tygodniach iść na taką korektę, to co się wymazało, to trochę poprawić i wtedy zobaczycie już mój ostateczny efekt. Teraz wiem, jak ważne jest, żeby wybrać dobrą specjalistkę, sprawdzić pigmenty, omówić wszystko na spokojnie. Nie działam już spontanicznie, tak jak wcześniej. Ta decyzja jest przemyślana, dlatego nie boję się. No wiadomo, zawsze jest jakaś tam obawa, że może wyjść coś nie tak, a może będzie gorzej niż teraz, ale mimo wszystko zaryzykuję, wezmę Was na tą wizytę i mam nadzieję, że wszystko pójdzie zgodnie z planem. Wiem, że ten nowy zabieg pozwoli mi poczuć się lepiej i w końcu polubię swoje nowe brwi. Ja się z Wami żegnam. Jestem ciekawa, czy również przeszliście jakąś historię z makijażem permanentnym. Napiszcie koniecznie w komentarzu. I do zobaczenia w następnym odcinku. Mua!
Moje nowe brwi.